Dolina Cocora, pół godziny drogi od miejscowości Salento, która jest turystycznym kurortem bardzo popularnym w tym regionie Kolumbii. Ja będę przemierzać drogę tyłem, dzięki czemu będę mógł nagrywać, jak Dominika przemierza ją przodem. <laughs> Miejsce słynie z takich naprawdę bardzo wysoko rosnących palm, czy palem? Palm. Ten gatunek nie występuje w innych miejscach, może gdzieniegdzie wyrastają pojedyncze egzemplarze, natomiast tutaj jest ich naprawdę dużo. Słowo palma pochodzi z języka łacińskiego, w jej odmianie nie pojawia się więc tak zwane ruchome e z dawnego jeru mocnego, tak jak ma to miejsce w przypadku słów o pochodzeniu prasłowiańskim. Dopełniacz liczby mnogiej tego rzeczownika to więc palm. Wielu turystów pokonuje trasę konno, my zdecydowaliśmy się dzisiaj na napęd nożny, ale spójrzcie tylko, jakie te palmy są ogromne. Poniżej pełnowymiarowe konie, to nie są miniaturki. Teraz zobaczcie na proporcje. No kurczę, bardzo staram się, żeby nie uciąć wierzchołków, ale no nie uda mi się chyba ze wszystkimi. To jakieś giganty. Dominika, jak wrażenia z Las Palmeras?
Ładne. Ale trochę przerażające.
Troszkę przerażające. Strefa równikowa kojarzy się z upałami, a jeżeli już z deszczem, to w lasach tropikalnych, gdzie jest bardzo parno i duszno. No my już tej strefy tak nie kojarzymy. Tutaj w Kolumbii, która jest krajem bardzo górzystym, klimat jest niesłychanie różnorodny. I dzisiejszy dzień bardzo przypomina wiosenną wyprawę po polskich górach. Cały dzień pada, jest zimno, mokro. Musieliśmy się zawrócić i czmychamy czym prędzej. Tam u góry, już powyżej punktu rosy, była tak gęsta mgła. Wyglądało to jak takie magiczne kolumbijskie uroczyska. I Dominika, pokaż, kogo tam spotkaliśmy.
Bukę.
Bukę! Dokładnie, <laughs> tak. Więc uciekamy teraz przed buką już w dół. Buki się trzeba bać.
Buka była w Muminkach. Ja nie wyglądam jak buka.
A tak... To jak wyglądasz kto?
Nie wiem, jak nimfa wodna.
<laughs> Jak puma! Nimfa wodna, dobrze. Na kolumbijskich uroczyskach z... <laughs> wyłaniają się nimfy wodne. Jeszcze tylko brakuje śniegu i lampek choinkowych zawieszonych na szczytach tych palm. Wtedy to by była bajka. No ale życie to nie bajka. <laughs> Jest jak jest, jest zimno i mokro.